Ta-na-na-na, ta-na-na-na.
Ta-na-na-na, ta-na-na-na. Witajcie, witajcie nasze robaczki kochane. Witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie co?
Zaś.
Scary Movie! Scary Movie. E, nie żartujemy, nie będzie strasznie. Córcia się chciała tylko pomalować. Chciała się dla Was pomalować. Nie wiem, możecie ocenić jej zdolności artystyczne. Wiecie, o co chodzi. E, także mi się podoba bardzo. Dobrze, Wy wiecie, z czym przychodzimy, wiecie, z czym przychodzimy. Przychodzimy z rozstrzygnięciem rozdania e, z okazji stu subskrybentów, jak to Gracuś powiedział, stu subskrypców.
Nie. Um, stu subskrybentów.
<laughs> E, dobrze, kochane, mamy wyłonioną e, osobę, która e, wygrała to rozdanie. Troszeczkę więcej powie Oli. Wiecie co, ja jestem tylko pod wielkim wrażeniem, wiecie czego? Pierwsza rzecz, pod wielkim wrażeniem tego, że strasznie zgodne były nasze zdania, nasze opinie. Po prostu jestem w szoku. Ja miałam swoją listę swoich typów, Oli miała listę, zobaczcie, zresztą pokażemy Wam to. Ja to już sobie poczyniałam, już Wam pokazuję również moją listę. Zobaczcie, mia... Nie wiem, czy nie dzieje, paragony ten. Także ja miałam swoją listę, sobie pisałam po prostu jakie punkty, jaka punktacja, zrobiłam sobie po prostu skalę od zera do pięciu. Oli poprosiłam, by zrobiła dokładnie to samo, bo ja myślałam, że Was będzie po prostu może z sześć to będzie maks, a Was wzięło udział dwadzieścia osób. dwadzieścia! Wiecie co, dla mnie to jest po prostu e, wow! No boom, dla mnie to jest boom po prostu. Taki jak miałam kiedyś na bluzce boom, powinnam tą boom dzisiaj założyć. E, tak, kochane. Wzruszyłyście nas wszystkie bardzo. W ogóle dziękuję bardzo serdecznie za każdy pojedynczy komentarz, za każde pojedyncze słowo, em, za po prostu wasze e, emocje, jakie tam e, przelałyście. E, naprawdę to, że któryś z was po prostu, że wygra jedna, e, to naprawdę nie znaczy, że wy pozostałe jakoś do nas nie dotarłyście, absolutnie. Ale naprawdę, no patrzyłyśmy tutaj, tak jak Oli powiedziała, na co, jakie miały być te komentarze?
Ciepłe i słodkie.
Ciepłe, słodkie i takie, przy których po prostu łamał nam się głos, bo tak naprawdę było. Ja nie byłam w stanie doczytać do końca czegoś. E, trafiłyście w taki akurat i moment w moim życiu, i w takie e, sytuacje życiowe, i w takie wartości, które po prostu dla mnie są e, priorytetem i, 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 ta, i na takiej podstawie wybiera, wybierałyśmy. I Oli dosłownie kierowała się e, tym samym. Dobrze, ja się teraz nie wtrącam, e, Oli oddaję głos. E, Ja później tylko Wam jeszcze powiem, e, co jeszcze się wydarzy, bo lubimy Was zaskakiwać. Mam nadzieję, że sprawimy Wam przyjemność tym rzeczymś. Także Oli, kto wygrywa?
Prawdziwa Nadzieja.
Prawdziwa Nadzieja, tak. Prawdziwa Nadzieja, nie wiem, co się kryje pod tym nickiem. Do Ciebie, moja droga, wędruje. Pokaż Oli, kochana, co wędruje.
The Balm.
Wędruje paletka The Balm. Teraz powiedz tylko, co, czy, co czułaś, jak e, czytałaś komentarz Prawdziwej Nadziei. Dlaczego akurat ta osoba? Powiedz to dziewczynom, żeby ona wiedziała, dlaczego ona z tych wszystkich dwudziestu.
Mm. No bo...
No śmiało. To, co czytałaś, że co czułaś, jak czytałaś ten akurat?
Mm, nie.
Czemu akurat to?
No bo bardzo fajne było, jak napisałeś, było bardzo takie słodkie.
Było bardzo fajne, było bardzo słodkie, dla mnie było wzruszające w wielu tutaj linijkach, bo nie ukrywam, że to jest w ogóle chyba najdłuższy komentarz, ale naprawdę tu uchwyciłaś po prostu wszystko to, co naprawdę dla mnie jest priorytetem. Uderzyłaś w rodzinę, uderzyłaś w dzieci, oczywiście większość z Was również, ale tak to jakoś ujęłaś, tak to napisałaś, tyle było podziękowań z Twojej strony, że no i rozwaliłaś, po prostu rozwaliłaś mój system i, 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 i tyle. E, I co jest fajne, że właśnie wzruszyłaś Oliwię, to znaczy Oliwia jak to czytała, łamał jej się głos i po prostu miała zaszklone oczy. No a to jest po prostu o to chodziło. Także kochana, jeszcze raz, Prawdziwa Nadzieja, do Ciebie wędruje, pokaż kochanie, do Ciebie wędruje ta paletka. Ja pozwoliłam sobie dorzucić Tobie jeszcze próbeczkę kremu, to jest krem z ziajki, liście zielonej oliwki, skoncentrowany krem oliwkowy, fotoochronny U V B plus U V A z S P F dwadzieścia, średnia ochrona. Także ta nagroda leci do Ciebie, bardzo Cię proszę w komentarzu, napisz mi swój adresik i po prostu nagrodę wysyłam. Także brawo dla Ciebie. Brawo, hu, hu, hu. Tak, jak Mariolka. I teraz co się dzieje? Co się u nas wydarzyło? Wydarzyło się u nas to, że był problem, ponieważ tak jak Prawdziwa Nadzieja y, dostała u nas pięć plus punktów, a było tylko do pięciu, tak y, są jeszcze dwie osoby wśród Was, y, z tej całej później dziewiętnastki, y, które po prostu tych punktów dostały po pięć. Zarówno ode mnie, jak i od Oliwki. Także postanowiłyśmy, że a co, zasady są po to, żeby je łamać. Nie wszystkie oczywiście, ale w tym przypadku można. Odkładam nagrodę na boczek. E, wylosowałyśmy jeszcze, po prostu stwierdziłyśmy, że zrobimy takiego spontana e, i chciałyśmy po prostu e, docenić e, również Wasz trud i to, że również uderzyłyście w nasze serducha. Także dwie pozostałe osoby, Oliwcia powie jakie to.
Iwona Z i Viola Bruno.
Tak, Viola Bruno i Iwona Z. E, kochane, e, proszę Was oczywiście o, e, o adresy w wiadomości prywatnej, czym szybciej, tym lepiej. Brawo dla Was. Mam nadzieję, że, e, że się cieszycie, że coś takiego się wydarzyło. Ja lubię spontany, ja w ogóle lubię, jak coś się dzieje, najchętniej to wszystkim Wam bym coś dała. Naprawdę i po prostu czysto od serduszka, ale no wiadomo, wiadomo, tak? No musiałabym chyba napaść na bank. Także... E, także co leci do e, Iwony, pokaż. Nie, w ogóle się drzwi nie otwierają.
Nie mogę otworzyć.
Proszę, kochana. E, do Iwony Z to oczywiście Oliwia wybierała, także mam nadzieję, że trafnie. To jest zestaw bronzerów Duo e, Bronzer.
E, I do tego dorzucam, dorzucamy kremik, liście zielonej oliwki i to jest, e, to jest ta paletka z Elizabeth Arden.
I krem.
Także mam nadzieję, kochana, że, że Ci się to spodoba i że się przyda jak najbardziej. Także to leci do e, Iwony Z. Jeszcze raz pokażę, jak Oliwcia tutaj Cię e, ujęła. To jest wszystko napisane, nie ma, nie ma żadnego oszustwa. Tak, to wędruje do Ciebie. Bardzo Cię proszę, napisz mi e, tylko adresik do Ciebie. Także mam nadzieję, że Wam się to, e, no, że Was zaskoczyłyśmy w jakikolwiek sposób. I do kolejnej dziewczyny to jest Viola Bruno.
To leci rozświetlacz i krem nawilżający.
Leci rozświetlacz z The Body Shop. To jest ten, którego ja zresztą dzisiaj robiłam test rozświetlaczy, więc na pewno będziesz wiedziała, który. Mnie on nie bardzo odpowiada, mam nadzieję, że Tobie odpowiadać będzie bardzo. Użyty był może dwa razy, także mam nadzieję, że to nie będzie żadną przeszkodą. Jeśli tak, to mi napisz, to postaram się to jakoś zadośćuczynić. A tu nie musisz zakrywać, możesz nawet zrobić swatcha. Oli robię swatcha na rączce i teraz tu rozsmarowujesz i pokazuję dziewczynom to, co masz na rączce.
To jest taki bardzo taki złotawy i brązowy. Taki.
Złotawo-brązowawy. O, prezentuje się tak. Bardzo fajny rozświetlacz, mówię, to nie jest do mojej karnacji, ale bardzo fajny z The Body Shopu i do tego dorzucamy kremik. Jeszcze raz mówię, Oliwia wybierała Wam nagrody, także to już nie ja. Krem nawilżający powyżej trzydziestki, ja nie wiem, ile Ty masz lat. Z kwasem hialuronowym, cera normalna, sucha, równowaga hydrolipidowa skóry. Także te dwie nagrody, gdzie masz tutaj tę karteczkę, jeszcze raz pokażemy. O, Viola Bruno. Tak moja córcia to wszystko tutaj pozapisywała. Mam nadzieję, że Wy to widzicie. Także e, takie dwie nagrody pocieszające, jakby pocieszenia. E, no po prostu nie, nie spałabym spokojnie. Naprawdę nie spałabym spokojnie, bo również głos mi się łamał, e, Oliwii również i, i to były, mówię, znowu dwie osoby, które zdobyły pięć, pięć punktów od zera do pięciu, także no musiałyśmy po prostu wynagrodzić, musiałyśmy. Reszcie dziewczyn bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że naprawdę nie czujecie się w, jakiś, w jakikolwiek sposób pokrzywdzone, bo nie o to chodzi, prawda? Także no są zasady, stosujmy się do, do, do tego, co wymyślamy. Ja i tak nie przestanę na tym, nie postanę na tym, będą jeszcze rozdania, będą konkursy. Jeżeli jesteście naprawdę tym zainteresowane, piszcie w komentarzach, będzie ich więcej. E, jak Wam się podobało, to paluszki w górę.
Łapki w górę!
My jeszcze raz serdecznie gratulujemy. Chciałabyś coś jeszcze powiedzieć, kochanie, do dziewczyn?
Subskrybujcie i lajkujcie mojej mamy kanał.
O, subskrybujcie, tak, lajkujcie, mamy kanał, a ja jeszcze raz Wam naprawdę dziękuję, bo Wy nawet nie wiecie, Wy nawet nie zdajecie sobie sprawy, co Wasze słowa, jak Wasze słowa em, uderzyły w mój e, czuły punkt e, i naprawdę dotarły bardzo głęboko do mojego serca i chcę, żebyście to wiedziały, że ja naprawdę czuję się e, tak, jakbym znała każdą z Was e, z osobna. Jak robię tą kawę, to ja naprawdę tak się czuję, jakbyście wszystkie tutaj miały zaraz zasiąść na kanapie, wpaść, po prostu zapukać do drzwi, e, wychodzimy do ogródka, siadamy na huśtawce bujanej i po prostu popijamy moją kawę. Także naprawdę tak się właśnie czuję. E, strasznie z Wami e, zżyta. Może to dziwne, może to dla Was wyda się jakieś bez sensu, ale ja mówię to, co czuję. Po prostu tak ja to odbieram. Jak mówię do Was, to ja nie mówię do aparatu, nie mówię tutaj do kamery, ja mówię do Was. Ja sobie Was wyobrażam, I po prostu do Was przemawiam. Także jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję. Tej e, prawdziwej nadziei gratuluję po prostu pierwszego miejsca e, i dwóm pozostałym dziewczynom, to jest Viola Bruno i Iwona Z. Gratulujemy. E, Mam nadzieję, że będziecie zadowolone. E, W ko- nie w komentarzu, tylko w wiadomości e, prywatnej. Proszę, wyślijcie mi tylko adresy. Zależy mi na tym, żeby jednak nagrody e, czym szybciej będą wysłane, tym lepiej. Dzisiaj wysłałam nagrodę, e, również tą paletkę z e, chromy do cukiereczek Miss. E, Także pani powiedziała na poczcie, że to do pięciu, do pięciu dni roboczych cierpliwości, a nagroda dojdzie. Jeżeli cokolwiek będzie się działo, bo już się działo, proszę po prostu mi napisz, także w przeciągu tygodnia, po tygodniu jakoś odezwij się do mnie, czy to po prostu dotarło. Po prostu mi potwierdzajcie to, czy nagrody docierają, czy nie, bo jeżeli nie docierają, to nie o to chodzi, że coś jest z mojej winy. Ostatnio zaginęły nagrody na poczcie i oczywiście zrobiłam zadośćuczynienie i wysłałam kolejne, także nie zostawię Was w takiej sytuacji. Dobrze, bo za dużo znowu gadam. Dziękujemy, tak?
Będzie strasznie.
Będzie strasznie, nie było wcale tak strasznie, było bardzo wzruszająco, było emocjonująco. Jeszcze raz Wam dziękuję za każdy z osobna. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Dziękujemy raz jeszcze. Oliwia tutaj też się czuła fajnie, bo naprawdę bardzo wiele z Was, praktycznie, że każda, prawie że każda, po prostu ujęła to, jaka Oliwia jest i, i oj, to jest moja perełka, no i to jest moja córeczka, to jest córeczka mamusi. Czy jest do mnie podobna? No może w tym make-upie trochę bardziej niż na co dzień. No generalnie jest podobna do taty, uwierzcie mi, jest podobna bardzo do taty, ale, ale to jest moje serduszko i, i, i właśnie to serduszko jest takie jak moje, także to, to możemy tyle powiedzieć. Żegnamy się z Wami. Jeszcze raz gratulujemy. Lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam na Facebooka, na Instagrama, na Pinteresta i na
Eee, Twittera.
Twittera. Tak jest. Także dziękujemy Wam bardzo serdecznie i gratulujemy i wstawiamy filmik. Pa!
Pa!